Są uderzenia, które nie rozbrzmiewają głośno. Nie są jak wybuch, nie jak wypadek, nie jak krzyk.
Przyjaciele, napiszcie w komentarzach kraj, z którego jesteście z nami. Dziękujemy za wsparcie kanału i subskrypcję. Miłego oglądania.
Są jak nagła cisza, jak puste mieszkanie, w którym ktoś jeszcze przed chwilą był. Marek nie pamiętał drogi ze szpitala. Trzymał się kierownicy, ale nie życia. Świat za oknem płynął. Ludzie przechodzili przez pasy, latarnie świeciły, samochody dudniły. A w środku, jakby ktoś nacisnął pauza. Słowa lekarza nie powtarzały się w myślach. One po prostu zawisły tam. Osiem słów, które zrujnowały wszystko. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. Przykro nam. A potem pustka. W domu było cicho. Dzieci spały. W kuchni migało światło nocnej lampki. A na środku stołu dziecięcy rysunek. Serce. A w środku serca zdanie. Jezus jest z nami. Usiadł przy stole jak obcy we własnym domu. Na półce stała Biblia. Od dawna nieotwierana. Wyciągnął rękę i zatrzymał się. Za dużo. Zbyt boleśnie było czytać słowa, które mówią o nadziei, gdy serce leży w ruinach. A jednak Biblia była obok. Nieprzeczytana, ale niezapomniana. Następnego ranka te same ruchy. Czajnik. Puste talerze. Szkolne plecaki. Cisza. Wykonywał wszystko mechanicznie. Jak aktor, który dawno zapomniał swoją rolę, ale wciąż stoi na scenie. Wieczorem, gdy dzieci już spały, znów usiadł przy stole. I wzrok padł na tę samą Biblię. Otworzył przypadkowo. Bez oczekiwań. Po prostu gest. Ruch rozpaczy. I oto Psalm trzydziesty czwarty. Werset osiemnasty. Pan bliski jest skruszonych w sercu. Przeczytał raz. Potem jeszcze. Nie było natychmiastowej ulgi. Ale w sercu coś się odezwało. Jak ledwie słyszalne pukanie do drzwi, które od dawna zamknięte. Zaczął robić to co wieczór. Otwierał. Czytał. Nie zawsze rozumiał. Ale nie przestawał. Bo rana się nie goiła, ale też nie pogłębiała. I to już było coś. Jednej nocy, szczególnej. Otworzył księgę Hioba. Czytał długo. I pierwszy raz od wielu dni nie myślał o sobie. Myślał o człowieku, który stracił wszystko, a mimo to pozostał wierny. I wtedy pojawiła się myśl, może Biblia to nie księga o szczęśliwych. To księga o cierpiących. Marek nie modlił się na głos. O nic nie prosił. Ale pozostał z otwartą księgą długo.
Cisza nie dusiła. Stała się przestrzenią. Przestrzenią, w której Bóg był blisko. Rano zrobił coś niespodziewanego. Włożył Biblię do plecaka. Wziął ze sobą do pracy w Krakowie. Nie na pokaz. Po prostu, by była obok. Przez te dni nie mówił o bólu. Ale słowo mówiło do niego. Nie głośno, nie natarczywie, a łagodnie. Jak lekarstwo, które nie piecze, ale działa. Jak światło, które nie oślepia, ale rozjaśnia drogę. Zaczął zauważać, coś się zmienia. Dzieci były spokojniejsze. Nie wiedziały, że tata czyta pismo. Ale widziały, że tata znów siada obok. Znów przygotowuje kolację. Znów patrzy im w oczy. To nie było uzdrowienie. To był pierwszy krok. Bo ból nie znika od razu. Ale zaczyna tracić władzę. A wszystko zaczęło się od jednego zdania. Pan bliski jest skruszonych w sercu. Wieczorem tego samego dnia, gdy dzieci spały, Marek nagle przypomniał sobie, kiedyś czytał Ewangelię według Łukasza. Był tam moment, który go wtedy zdziwił. Jezus płakał. Sam Syn Boży, i płakał. Otworzył Biblię przypadkowo, próbując znaleźć ten fragment. Trafił jednak na inny. Przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Marek pomyślał, może Bóg nie oczekuje od nas siły. Nie czeka na doskonałą modlitwę. On po prostu czeka, byśmy przyszli. Czasem, bez słów, bez wiary. Po prostu z tym, co mamy, złamanym sercem i milczeniem. Następnego dnia pierwszy raz odezwał się do przyjaciela, któremu ufał. Opowiedział o stracie, o ciszy, o Biblii. Przyjaciel milczał. Potem tylko powiedział: Myślałem, że nigdy się nie podzielisz. Okazało się, że ból łączy. Że inni też przechodzili przez ciemne doliny. I że gdy się otwierasz, Bóg działa przez innych. Wieczorem Marek zrobił jeszcze jeden krok. Otworzył laptopa i wydrukował na kartce. Pan bliski jest skruszonych w sercu. Przykleił nad łóżkiem, by każdego ranka i każdej nocy widzieć. Nie zapominać. Nie stał się innym człowiekiem w jedną noc. Ale coś w nim zaczęło się zmieniać. A najważniejsze, zrozumiał, serce nie musi być całe, by Bóg był blisko. Wręcz przeciwnie. To właśnie w pęknięciach pojawia się światło. Następnej niedzieli Marek po raz pierwszy od dawna wszedł do kościoła w Krakowie. Nie na nabożeństwo, ono już się kończyło. Po prostu wszedł. Na ostatniej ławce siedziała starsza kobieta. Modliła się szeptem. Na ławie przed nią leżała otwarta Biblia. I w tej chwili zrozumiał, nie jest sam, który szuka pokoju.
Nie jest sam, który przychodzi nie z siłą, lecz z ciszą. Chciał wyjść, ale został. Usiadł. Nie modlił się, nie myślał. Po prostu był. A w głowie krążyło jedno zdanie. Gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w moje imię, tam jestem pośród nich. Po nabożeństwie podszedł pastor. Niczego nie pytał. Tylko przywitał się, uśmiechnął. Marek nie pamięta dokładnie, o czym rozmawiali. Ale pamięta słowa. Nie próbuj być silny. Po prostu bądź szczery. Wieczorem Marek otworzył Biblię przypadkowo. I trafił na psalm. Kiedy się lękam, ufam Tobie. Te słowa stały się jak drogowskaz. Zrozumiał, nie trzeba być bohaterem, aby przyjść do Boga. Trzeba być prawdziwym. W tym samym tygodniu zapisał się do męskiej grupy przy kościele. Spotykali się tam różni ludzie. Budowlaniec, kierowca, informatyk, żołnierz. Każdy miał swoją historię. Im więcej słuchał, tym mniej wydawało się, że jego ból jest wyjątkowy. Stało się jasne, ból nie izoluje, on łączy. Podczas jednego z wieczorów jeden z mężczyzn powiedział zdanie, które mocno zapadło w serce. Zawsze chcemy odpowiedzi, a Bóg często daje ludzi. Marek zamyślił się, bo rzeczywiście Słowo Boże mówiło. Ale mówili też ci, którzy przeszli podobne drogi. Mówili prostymi słowami: rozumiem cię, byłem tam, mnie też było ciężko. I te proste zdania przełamywały milczenie w sercu lepiej niż najpiękniejsze kazania. Pewnego dnia syn Marka, widząc, jak ojciec czyta Biblię w kuchni, zapytał: Tato, jesteś znowu z Jezusem? To nie było pytanie. To była nadzieja. Bo dziecko widzi nie tylko czyny, widzi atmosferę. A gdy tata jest z Bogiem, w domu staje się jaśniej. Tego samego dnia Marek zajrzał do księgarni. Wybrał Biblię dla dzieci. Wieczorem czytali razem. I w tej chwili zrozumiał, nie tylko sam się leczy, on przekazuje dalej. Jego ból nie został wewnątrz. Stał się mostem do głębszej więzi z własnym dzieckiem. Kilka dni później otrzymał wiadomość. Stary przyjaciel, z którym dawno nie rozmawiał, napisał: Bracie, widziałem twój wpis z pismem. Nie wiem dlaczego, ale to mnie dotknęło. Możemy porozmawiać. Marek długo patrzył na ekran i odpisał: Tak. Ja też nie wiem dlaczego, ale wiem, kogo to interesuje.
Tego wieczoru rozmawiali ponad dwie godziny. Nie o religii. O bólu, stracie, rozbitych marzeniach i o tym, jak we wszystkim tym Słowo Boże staje się rzeczywiste. Słowo, które czyta się nie tylko rano, ale i w nocy. Nie tylko w świątyni, ale i w kuchni. Nie tylko w święta, ale w najciemniejsze dni. Uświadomił sobie, gdy pozwalasz Biblii dotknąć siebie, ona dotyka też innych przez ciebie. Twój ból, przeżyty z Bogiem, staje się wsparciem dla tych, którzy jeszcze szukają. Z czasem, na kolejnym spotkaniu grupy, Marek opowiedział swoją historię. Pierwszy raz w całości. Bez upiększeń. I zamiast ciszy, usłyszał: Dziękuję. Twoja historia brzmi jak echo mojej kropka. Te słowa zostały z nim. Jako dowód, że nawet złamane serce może brzmieć, jeśli mieszka w nim nadzieja. Wrócił do domu. Zmęczony, ale nie samotny. Podniósł oczy ku niebu i pomyślał. Panie, dziękuję, że Twoje słowo nie tylko leczy, ono jednoczy. W następnym tygodniu Marek postanowił wyjść rano na spacer. Nie dlatego, że musiał gdzieś iść. Po prostu zapragnął ciszy. Ale nie tej, która przytłacza, tej, która mówi. Park w Krakowie był jeszcze prawie pusty. Tylko dwie kobiety wyprowadzały psy, a trzech biegaczy rozgrzewało się przy ławce. Powietrze świeże, pachnące wilgotną ziemią. Drzewa budziły się do życia, młode listki przebijały się przez gałęzie, a nad tym wszystkim poranne niebo rozlewało się miękkimi barwami. Marek usiadł i słuchał. Nie siebie, wszystkiego wokół. Cisza była pełna, bez słów, ale w niej było wszystko, i ból, i pokój, i oczekiwanie. Przypomniał sobie pismo. Uspokójcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. W tej chwili cisza nie była pustką. Była przestrzenią, w której Bóg mógł mówić. Bez hałasu, bez dramatów, bez wybuchu emocji. Po prostu, jak świt, pewnie, łagodnie, nieuchronnie. Przypomniał sobie, jak kiedyś uciekał od ciszy. Zawsze włączał muzykę, telewizor, wiadomości. Cokolwiek, byle tylko nie słyszeć siebie. Bo kiedy wokół jest cicho, zaczyna mówić to, co w tobie. Ale tym razem nie uciekał. I po raz pierwszy usłyszał, jak cisza staje się modlitwą. Następnego dnia przeczytał krótki fragment z księgi proroka Izajasza. W nawróceniu i spokoju jest wasze zbawienie, w ciszy i zaufaniu wasza siła.
Znów wyszedł do parku. Ale tym razem wziął ze sobą termos z kawą i mały notes. Usiadł na tej samej ławce. I zaczął pisać. Nie o problemach. O tym, za co jest wdzięczny. Na pierwszej stronie tylko pięć słów. Żyję. Nie jestem sam. Kropka. Nagle uświadomił sobie, nie musi czekać, aż życie będzie idealne, by poczuć pokój. Pokój przychodzi nie wtedy, gdy wszystko jest rozwiązane, ale wtedy, gdy decydujesz się zaufać Bogu, nawet w niepewności. I podjął tę decyzję. Cichą. Bez fanfar. Po prostu powiedział: Panie, nie wiem, co będzie dalej, ale jestem z Tobą. I to wystarczy. I zaczął się nowy rytm. Każdy poranek, ze słowem. Niekoniecznie długo. Najważniejsze, szczerze. Pięć minut ciszy. I krótka modlitwa. Przemów do mnie dzisiaj, Panie. I daj mi zobaczyć Ciebie w drobiazgach. I stało się coś niespodziewanego. Zaczął zauważać to, czego wcześniej nie widział. Uśmiech kasjera, spojrzenie dziecka na przystanku, kolory nieba wieczorem, ptaka na parapecie. Zwyczajne stało się świadectwem. Słowo Boże nie tylko brzmiało na stronach, ono odbijało się echem w świecie wokół. I Marek nauczył się dostrzegać Boga nie tylko w świątyni, ale i w codzienności. Bo tam, gdzie jest cisza i serce gotowe słuchać, tam Bóg już mówi. Pewnego wieczoru, siedząc w domu przy świecy, usłyszał, jak jego syn czyta na głos. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Marek uśmiechnął się. Nie odpowiedział. Po prostu słuchał. Bo słowa z ust dziecka to już nie tylko tekst. To ziarno, które kiełkuje. I zrozumiał, cisza to nie koniec. To początek głębszego dialogu. Z Bogiem, z samym sobą, z bliźnimi. Bo kiedy przestajesz krzyczeć, zaczynasz słyszeć. Pewnego razu zobaczył starszego mężczyznę, który codziennie siedział na ławce przy stawie. Podszedł. Usiadł obok. Bywa pan tu często? Codziennie. Już od dwudziestu lat. I co pan tutaj robi? Słucham. Cisza jest moim rozmówcą. Ale czasem i pan odpowiada. Siedzieli obok siebie w milczeniu prawie godzinę. Ani jednego słowa. Ale Marek odszedł z tego miejsca napełniony. Teraz cisza nie była dla niego strachem, lecz przyjacielem. I za każdym razem, gdy serce znów ściskał ból, nie uciekał. Zatrzymywał się i słuchał, bo cisza mówi. I często to, co najważniejsze. Następnego ranka Marek otworzył Biblię jak zwykle. Ale tego dnia jego wzrok padł na fragment z listu Jakuba. Wiara bez uczynków jest martwa.
Przeczytał to dwa razy. Potem jeszcze raz. I poczuł, nadszedł czas nie tylko słuchać i rozważać. Nadszedł czas działać. Dotąd jego wiara była sprawą wewnętrzną. Modlitwa, cisza, słowo. Ale teraz dojrzewało w nim poczucie, skoro Bóg mnie pociesza, to może i ja mam być tym, który pociesza innych. Zaczęło się prosto. Marek postanowił pomóc sąsiadce, starszej pani z piątego piętra. Od dawna nie mogła sama pójść do sklepu. Zaoferował. Pani Zofio, proszę napisać listę, wszystko przyniosę. Kobieta zdziwiła się, nawet speszyła. A potem zapłakała. Nikt nie pytał o to od pół roku. Te łzy nie były o chleb czy jabłka. One były o to, że ktoś wreszcie ją zauważył, nie jako ciężar, ale jako człowieka. I to był dopiero początek. Potem znajomy, któremu potrzebny był laptop do lekcji online. Marek przypomniał sobie, że ma stary, ale sprawny. Oczyścił go, ustawił i przekazał dalej. Nie zamierzał stawać się wolontariuszem czy sługą. Po prostu robił to, co mógł. Ale za każdym razem czuł, wraz z tymi prostymi czynami przychodził pokój. Jakby wiara, która dojrzewała długo w ciszy, wreszcie zaczynała kiełkować na zewnątrz. Pewnego wieczoru usłyszał, jak córka mówi do syna. Tata znów poszedł nieść światło. I uśmiechnął się, bo nawet dziecięce słowa były prawdziwe. Bo rzeczywiście, nieść światło to nie kwestia heroizmu. To codzienne wybory. Innego dnia wracał do domu, gdy zobaczył przy wejściu do bloku mężczyznę, brudnego, wyczerpanego. Marek przeszedł obok, ale coś w środku nie dawało spokoju. Zatrzymał się. Wrócił. Przepraszam, czego pan szuka? Mężczyzna uniósł oczy. Jedzenia. A może po prostu odrobiny człowieczeństwa. Marek skinął głową i zaprosił go do kuchni. Zaparzył herbatę, podał jedzenie. Okazało się, że to były nauczyciel historii. Stracił wszystko w ciągu dwóch lat. Marek nie pytał o szczegóły. Nie dawał rad. Po prostu słuchał. A kiedy mężczyzna wychodził, powiedział. Dziś pierwszy raz od dawna nie czułem się zbędny. Po tamtym wieczorze Marek wprowadził nowy zwyczaj. Jeden wieczór w tygodniu, otwarte drzwi. Nie dla świąt czy hałasu, ale po to, by komuś było lżej. Prosto. Szczerze. Bez ogłoszeń. Na początku przychodzili pojedynczy ludzie. Potem więcej. Ktoś siedział po cichu w kuchni przy herbacie. Ktoś czytał głośno psalm. Czasem po prostu słuchali muzyki. Sąsiedzi na początku dziwili się, ale z czasem zaczęli przynosić wypieki, słoiki z dżemem, a nawet po prostu przychodzić, by posiedzieć w ciszy.
I Marek zrozumiał, wiara nie musi być wielka. Ona musi być żywa. Pewnego dnia jego syn przyniósł ze szkoły kartkę. Tato, nauczycielka kazała nam napisać o przykładzie prawdziwej dobroci. Napisałem o tobie. Marek nie odpowiedział, ale w nocy długo leżał, patrząc w sufit. I szeptał. Dziękuję, Panie, że uczysz mnie działać nie przez siłę, ale przez miłość. W piśmie jest napisane, bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Kiedyś Marek czytał te słowa jak metaforę. Teraz, jak zaproszenie, by żyć Ewangelią nie tylko w myślach, ale w czynach. Jego wiara nie była już tylko lekarstwem dla duszy. Stała się siłą napędową. Przestała być wyłącznie odpowiedzią na ból, stała się źródłem mocy. I zauważał, im więcej dawał, tym bardziej był napełniany. Jakby serce leczyło się nie tylko przez przyjmowanie, ale i przez dawanie. Pewnego dnia otrzymał wiadomość. Ta sama sąsiadka, pani Zofia, napisała. Dziękuję, że mnie pan nie zostawił. Zaczęłam czytać psalmy. Za każdym razem spokój. Marek nie odpisał od razu. Po prostu znów przeczytał ten fragment z Jakuba. Wiara bez uczynków jest martwa. A potem dopisał w swoim notesie jeszcze jedno zdanie. Żyć to wierzyć tak głęboko, że działanie staje się nieuniknione. To był zwyczajny dzień. Marek wracał ze sklepu do domu, gdy na progu spotkała go sąsiadka z dołu. Trzymała w rękach Biblię, tę samą, którą podarował jej trzy tygodnie wcześniej. Nie wszystko rozumiem, powiedziała cicho, ale jakoś, kiedy czytam, robi mi się spokojniej. Marek skinął głową. Uśmiechnął się i zrozumiał, czasem najgłębsze słowa to te, które brzmią między wierszami. Przypomniał sobie, od czego wszystko się zaczęło. Serce, które bolało. Cisza. Strach. I słowo, które stało się światłem. Nie zmienił świata, ale zmienił się sam. I to dotknęło innych. Tego wieczoru otworzył Księgę Lamentacji Jeremiasza. Tę samą, którą czytał w pierwszych tygodniach swojego bólu. Tam, pośród ciemności, brzmiały słowa. Łaska Pana nie zniknie, bo nie wyczerpała się Jego dobroć. Każdego ranka odnawia się na nowo. Przeczytał i poczuł, jak serce odpowiada Amen. Bo łaska to nie tylko przebaczenie. To nowy oddech po ciemnej nocy.
To siła wtedy, gdy wydaje się, że już nie możesz. To obecność tych, którzy są obok, gdy myślisz, że został ci tylko cień samotności. Marek usiadł w kuchni. Przed nim filiżanka herbaty, ciepła lampa i cisza. Ale to była inna cisza. Nie pusta. Pełna. Syn cicho wszedł do pokoju. Tato, mogę poczytać z tobą? Oczywiście, synu. Czytali razem Psalm dwudziesty trzeci. I kiedy syn doszedł do wersetu. O choćbym chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Mogę to zapamiętać? Zapytał. Marek skinął głową. I pomyślał, kiedyś te słowa podtrzymywały jego. Teraz on przekazuje je dalej. Następnej niedzieli w kościele pastor powiedział: Będziemy mieli wieczór świadectw. Kto chce podzielić się tym, co Bóg uczynił w waszym życiu? Marek nie był mówcą, ale coś w nim się poruszyło. Wyszedł. I bez patosu, bez teatru, po prostu opowiedział, jak jedno serce, złamane, zaczęło się leczyć. Przez Boże Słowo, przez ciszę, przez działanie. Ludzie słuchali, ktoś pochylił głowę, ktoś otarł łzę. Ale Marek widział najważniejsze, w spojrzeniach był odzew. Nie litość. Wspólnota. Bo ból nie izoluje. On jednoczy. I kiedy jedna dusza świadczy o uzdrowieniu, inne znajdują nadzieję. Po nabożeństwie podeszła do niego młoda kobieta. Trzymała w rękach notes. Od kilku dni myślę, żeby się poddać. Ale powiedział pan, że Biblia leczy. Naprawdę pan w to wierzy? Wierzę do dziś, odpowiedział Marek. Nie boję się ran, bo znam lekarza. Zauważył, jak jej spojrzenie stało się trochę jaśniejsze. Nie dlatego, że ból zniknął, ale dlatego, że nie była już sama. Wieczorem Marek zapisał w dzienniku. Ból to nie kropka, to przecinek, po którym przychodzi Boże działanie. Bo prawdziwe uzdrowienie nie polega na tym, że bólu już nie ma, ale na tym, że nie rządzi. Nie dyktuje, jak żyć. Nie ma ostatniego słowa. Marek wiedział, będą jeszcze trudne dni, ale nie będzie już tym samym człowiekiem, bo słowo stało się jego fundamentem. I wszystko, co się rozpadło, Bóg zaczął odbudowywać, najpierw wewnątrz. Jego historia nie była sensacją, ale była prawdziwa. A to, co prawdziwe, dotyka. Pewnego razu prowadził spotkanie domowej grupy. Młodzież, dorośli, seniorzy. I wszyscy słuchali, nie jego doświadczenia, ale jego słowa. Bo najważniejszy nie jest bohater opowieści, lecz autor. Zakończył wieczór prosto. Kiedy serce boli, nie uciekajcie. Nie chowajcie się. Otwórzcie jego słowo.
Pozwólcie Mu się dotknąć. Bo Bóg nie obiecuje łatwej drogi, ale obiecuje być obok. A kiedy ktoś z grupy zapytał, skąd pan wie, że uzdrowienie jest prawdziwe? Uśmiechnął się, bo potrafię znów się śmiać. I płakać, nie z rozpaczy, ale z wdzięczności. Tego wieczoru nie postawił kropki. Bo historia trwa dalej. Każdego ranka. W każdym, kto pozwala Biblii mówić. I uzdrawiać.
Zostaw komentarz. Jak dziś dbasz o swoje myśli? Subskrybuj, aby nie przegapić nowych filmów ze Słowem Bożym. Jeśli jesteś poruszony, kliknij lubię to i podziel się z tymi, którzy tego potrzebują.